Pochwalony Jezus Chrystus. Środa, wstaliśmy na chwałę Bożą, to znaczy, że żyjemy, że możemy Boga uwielbiać i po to jesteśmy na ziemi, aby każdy dzień był uwielbieniem dobrego Boga. Dzisiaj Pan Jezus mówi tak. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A dalej mówi, że jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Z jednej strony mamy grzech i niewolę grzechu, z drugiej strony Jezusa, który nas od tego uwalnia. I to jest dynamika naszego życia. W momencie, kiedy wchodzę w grzech, staję się niewolnikiem grzechu. Grzech ma to do siebie jak szpony złego, czy szpony ptaka, który wbija się i trzyma. Jak zacznę kłamać, to trzyma coraz bardziej i rozwijam się w kłamaniu, dopóki nie powiem przepraszam, przyznaję się i w tym momencie, jak się przyznaję, odwracam to, to następuje uwolnienie od tego. Przez przyznanie się, wypowiedzenie tego, co było grzechem. Tak samo jest ze zdradą, tak samo jest z byciem gorzkim, z byciem złym, z obgadywaniem. Trzeba umieć się przyznać i w ten sposób wyciągamy szpony. Mówię, Boże, przebacz mi, bo to zrobiłem. Przebacz mi, bo to zrobiłem. I to jest Syn, który uwalnia. Każdy, kto grzeszy, staje się niewolnikiem grzechu. Dopóki tego nie złamie, nie pozwolę Chrystusowi, żeby to we mnie złamał. A ja mam się przyznać, wyznać to. Wyznać, co było grzechem. Żeby szpony, które wbija coraz mocniej, z których się nie potrafimy wykaraskać jakoś, bo trzymają. Taka jest cecha złego ducha, że zło coraz bardziej nas trzyma, dopóki nie powiemy stop. A stop jest przez uderzenie się w piersi. To jest powiedzenie stop. Bóg, który jest miłosierny, ale też i powiedzenie tego drugiemu człowiekowi. Czasem Bóg nas ocala przed tym, że grzech wychodzi na światło. Ale często jest tak, że trzeba to powiedzieć drugiemu człowiekowi. Jeżeli Bóg nas ocala i to nie musi ujrzeć światła dziennego, to Bogu dzięki. Często jednak jest tak, że to trzeba komuś powiedzieć, żeby się pojednać. Grzech czy Bóg, który uwalnia? To jest nasz wybór. Chcesz zerwać z grzechem? Idź do światła, idź do przejrzystości, do jasności, do Boga, który wpuszcza światło i wszystko staje się jasne. Pragnijmy tego. Na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, ten ostatni etap Ostatnie dni przed Paschą wchodźmy mocno w treści związane z męką Pana Jezusa. Tutaj możemy posłuchać gorzkich żali. Bardzo Was do tego zachęcam. Macie jeszcze trochę czasu, posłuchajcie gorzkich żali. Albo też i teledysku Mocny w Duchu, żeby prosić o Ducha Świętego, aby nas przemieniał. Do zobaczenia.